Hej, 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 witam, witam, witam was wszystkich, moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was wszystkich ponownie z gry Dragon Age Inkwizycja. Ja jestem oczywiście Caldern i kontynuujemy sobie naszą przygodę. W tym odcinku pociągniemy sobie w końcu fabułę troszkę dalej. Chyba najwyższy czas po zmaganiach, jakie przeszliśmy z Szarymi Strażnikami, aczkolwiek tamto również wliczało się do fabuły głównej. Ale jak na razie odbierzmy sobie raporty. Raporty. Nowy w ekipie młody narwaniec. Troszkę złota, nic szczególnego. Śledztwo w sprawie zamachu. Podążaj śladem Venatori. Nowa operacja. I zadanie Zevrana. Nowa operacja, troszkę wpływów. Okej. Rozpocznijmy sobie w takim wypadku od razu operacje następne. Zajmę się tą. To były operacje dla Szarych Strażników. Jeszcze ich nie skończyliśmy, dlatego że czekałem, aż Leliana będzie dostępna, ponieważ większość zadań, chyba nawet wszystkie zadania wolę wykonywać przy pomocy Leliany, tak aby najmniej strażników poniosło śmierć. Tak więc wykorzystamy tu właśnie Lelianę, tutaj Josefinę i została mi jedna operacja.
Let's see what we have. At your service.
Ucieczka przed krukami dla Zevrana. I tu skorzystam z Kalena.
All right.
W takim wypadku nie pozostaje nam nic innego jak Jeszcze nie. Zaraz tu wrócimy, ponieważ jeszcze chciałbym kilka, a dokładniej dwie rozmowy przeprowadzić. Zadanie dla Cole'a. Dać mu amulet oraz pogadać z Cullenem i Cassandrą, u którego byłem pod koniec poprzedniego odcinka, ale nie chciałem już tej rozmowy przeprowadzać wtedy. Wolałem zostawić sobie na początek tego odcinka. O, miałem małą przycinkę. Niepokojące troszeczkę. Wytrwałość. Tutaj u płatnerza, u płatnerza.
You asked for my opinion and I've given it. Why would you expect it to change?
I expect you to keep your word. It's relentless. I can't...
You give yourself too little credit.
If I'm unable to fulfill what vows I kept, then nothing good has come of this. Would you rather save face than admit... We will speak of this later.
And people say I'm stubborn. This is ridiculous. Cullen told you that he's no longer taking lyrium.
Yes. He trusted your judgment on the matter.
He was not interested in my judgment today. Cullen has asked that I recommend a replacement for him. I refused. It's not necessary. Besides, it would destroy him. He's come so far.
Why didn't he come to me?
We had an agreement long before you joined us. As a Seeker, I could evaluate the dangers.
Is there anything we can do to change his mind?
If anyone could, it's you. Mages have made their suffering known, but Templars never have. They are bound to the Order, mind and soul, with someone always holding their lyrium leash. Cullen has a chance to break that leash, to prove to himself, and anyone who would follow suit, that it's possible. He can do this. I knew that when we met in Kirkwall. Talk to him. Decide if now is the time.
Okej, czyli mamy jeszcze pogadać z Cullenem, ale najpierw udamy się do Cole'a. Oddamy mu amulet. Amulet, który dla niego zdobyliśmy. Takie przycinki, one występują w niektórych miejscach tylko i wyłącznie. Mam nadzieję, że nie prowadzą do czegoś poważniejszego.
Something, something else.
I'll ask around again tomorrow.
It started out helping, taking the fear away. I won't take too much. I am not that.
I found the amulet that Solas told us about. Would you like to try it on?
Yes, but not here. I like it here. We need some place that can go away if it becomes sharp. What do I do with it?
You found one of the amulets. Excellent. May I? It is simple enough. You put it on, I charge it with magic, and you should be protected.
Are you ready, Cole?
They can't make me a monster. Ah!
What was that? Oh, for... What are you doing to the kid?
Stopping blood mages from binding me like the demons at Adamant. But it didn't work.
Something is interfering with the enchantment.
Something like Cole not being a demon?
Okej, to jest jednak zadanie, w którym będziemy właśnie uczłowieczać Cole'a. I Varric chyba wie, co z tym fantem zrobić.
Solas, is it possible that the amulet doesn't work on Cole because he's too human?
Regardless of Cole's special circumstances, he remains a spirit.
Yes, a spirit who is strangely like a person.
I don't matter. Just lock away the parts of me that someone else could knot together to make me follow.
Focus on the amulet. Tell me what you feel.
Warm, soft blanket covering, but it catches tears. I'm the wrong shape. There's something. There. That way.
It appears we have something to find. Again.
All right, kid. Get Cullen and work with him on the map to figure out where you're sensing something wrong.
Will you come with me? All of you?
Sure. All right, I get it. You like spirits. But he came into this world to be a person. Let him be one.
Zgódźmy się z Varrikiem.
If I see a way to protect Cole without taking away whatever he is, I'll use it. But Cole clearly needs our help.
I'm not saying we do nothing, but that ritual of theirs only works on demons, right?
This is not some fanciful story, Child of the Stone. We cannot change our nature by wishing.
You don't think?
However we deal with the problem, our next step is to track down whatever is interfering with the enchantment.
Yeah, this should get me through the month. But give me a moment. Greetings. Can I help you?
You. You killed me.
What? I don't <laughs> even know you.
You forgot. You locked me in the dungeon in the spire, and you forgot, and I died in the dark.
The Spire?
Cole, stop!
Just take it easy, kid.
He killed me. He killed me. That's why it doesn't work. He killed me, and I have to kill him back.
Okej, nieoczekiwany zwrot wydarzeń, można by powiedzieć.
If he hurt you, you'll have your revenge.
Cole, this man cannot have killed you. You are a spirit. You have not even possessed a body.
A broken body, bloody, banged on the stone cell, guts gripping in the dark, dank. A captured apostate. They threw him into the dungeon in the spire at Val Royeaux. They forgot about him. He starved to death. I came through to help. And I couldn't. So I became him. Cole.
If Cole was an apostate, that'd make the guy we just saw a Templar. Must have been buying lyrium.
Let me kill him. I need to. I need to.
Solas?
We cannot let Cole kill the man.
I don't think anyone was going to suggest that, Chuckles.
Cole is a spirit. The death of the real Cole wounded him, perverted him from his purpose. To regain that part of himself, he must forgive.
Come on. You don't just forgive someone killing you.
You don't. A spirit can.
Varric?
The kid's angry. He needs to work through it.
A spirit does not work through emotions. It embodies them.
But he isn't a spirit, is he? He made himself human, and humans change. They get hurt, and they heal. He needs to work it out like a person.
You would alter the essence of what he is.
He did that to himself when he left the Fade. I'm just helping him survive it.
Before I decide anything, I need a clearer picture of what happened.
It seems the real Cole was an apostate, captured and taken to the Circle by Templars.
Who aren't known for their gentle nature.
As the young man starved to death in a dungeon, his pain caught the attention of a spirit, likely one of compassion.
Compassion?
An uncommon spirit, certainly, and all too fragile when its efforts to help proved to be in vain.
No właśnie, i teraz mamy opcję kluczową, jedną z ważniejszych, znaczy, czy, może nie ważniejszą dla fabuły, ale dla Cole'a na pewno, jak widzimy, możemy bardziej go uczłowieczyć albo bardziej, aby zrobić tak, żeby bardziej przypominał ducha niż człowieka. Gdzieś tam pytałem się w którymś odcinku was, czy go uczłowieczyć właśnie, i zgadzaliście się z tym, tak, więc zróbmy to.
Cole will never grow into a real person until he comes to terms with what happened.
Leave it to me.
Nie przejmujemy się poparciem dla Solasa i tak mamy go od groma.
All right, kid. You want revenge? Come with me.
I'm sorry. I'm so sorry.
Sorry isn't going to help him now, is it, kid?
No.
Then pull the trigger and put him down like a mad dog. Do it!
No! Ah!
How you doing, kid? Feel any better?
No.
You can't make it all just go away. I learned that the hard way.
Forget.
No. He needs to remember. You too. We're done here.
For all we know, the amulet will now never function. Cole remains vulnerable to binding.
No, he isn't. The amulet didn't work because he's too human, right? Maybe now the kid's also too human for that binding magic to work on him.
I hope you're right.
It still hurts. When do I stop hurting?
Being with your friends can make you feel better.
Come on, kid. Let's go for a walk. It'll clear your head.
The left hand misses a friend with two different names. She's hurting, sad, alone, but everyone can see me now. They remember. How do I put honey in Leliana's wine without her noticing?
I can help with that.
It is good that he is not entirely changed, however human he becomes.
Okej, i w ten sposób wykonaliśmy zadanie poboczne dla Cole'a. Zdobyliśmy jego poparcie również. Nie widzę nigdzie Solasa. Ciekawe, gdzie go wywiało. O, może jednak nie. Może wrócę jeszcze, bo chciałbym sprawdzić, czy z Lelianą możemy zamienić jakieś ciekawe słowa. Dla Leliany również będziemy mieli zadanko poboczne. Nie chciałbym go przegapić oczywiście. Ale jeśli nie teraz, to na pewno jeszcze zdążymy.
I expected the hero of Ferelden to be at Adamant, but he was not with the other wardens. He studied the Blight after killing the Archdemon, and may know something that could help us. If you like, I can have agents look for him.
O właśnie. Mamy coś związanego z bohaterem Fereldenu. Ostatnio ktoś w komentarzu pytał się, czy są jakieś wzmianki o bohaterze Fereldenu, jakieś informacje. No, wzmianek i informacji o bohaterze Fereldenu jest dosyć niewiele. Jest związana z nim operacja, którą dostajemy od Morrigan. Dostajemy wtedy od niego osobiście list, od niego napisany. Przesyła nam wtedy jeszcze jakiś tam prezent. Sporo możemy się dowiedzieć o nim od Morrigan i z dialogów od niektórych postaci, takich jak na przykład jak Leliana, która chce nam zlecić teraz chyba operację właśnie odnośnie bohatera.
That sounds like a wise choice.
I'll make preparations in the war room. Now, was there anything else?
I'll leave you to your work.
Skontaktuj się z bohaterem Fereldenu. To chyba jest właśnie ta operacja. Jak mniemam, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie jestem pewien, ale chyba Morrigan ją też zlecała, gdy już z nią się spotkamy. Vivien, masz coś nam do powiedzenia?
My dear, did you need me for something?
Nie. Prawdopodobnie od ciebie dostaniemy zadanko poboczne na lojalność po balu. Wszystkie operacje trwają, więc tak czy inaczej nie możemy na razie rozpocząć operacji. Jeszcze został Cullen. Nie możemy rozpocząć operacji odszukania bohatera. Tak więc chyba jednak do następnego odcinka będziemy jeszcze musieli poczekać z główną fabułą.
I cannot believe the Grey Wardens could even conceive of such a plan. To seek out these old gods deliberately in some bizarre attempt to preempt the Blight.
And calling the army of demons. That's my favorite part.
The demons are nothing. They're a tool.
A tool that would have let Corypheus ride roughshod over most of Orlais.
Even if they hadn't, the entire idea is wrong. The Blight is not something one smugly outsmarts. Forgive me. The entire idea is unnerving.
Okej, troszkę tam potępiał.
The new power you wield. I heard from Cassandra that it is the magic of the Night Enchanters. If I am not mistaken, the techniques descend from those of ancient elven mages called Arcane Warriors. I wonder what they would think to see their magic used in defense of the Chantry.
I hope they would be proud to see another of our people practicing their techniques.
I hope so as well. So much knowledge has been lost. Perhaps having something they created carried forward, even in such a different form, would gratify them. Did you need anything else?
We'll talk later.
Goodbye.
Dobra, <clears throat> idziemy <clears throat> do Cullena jeszcze pogadać i na tym skończę ten odcinek. No cóż, wynikło sporo rzeczy. Myślałem, że zadanko dla Cole'a będzie krótsze.
Maker's breath. I didn't hear you enter. Forgive me.
Cullen, if you need to talk.
You don't have... I never meant for this to interfere.
I believe you.
But whatever good it does, promises me nothing if I cannot keep them. Did you know Ferelden's Circle was taken over by abominations? I was there. The Templars, my friends, were slaughtered. I was tortured. They tried to break my mind, and I... <laughs> How can you be the same person after that? Still, I wanted to serve. They sent me to Kirkwall. I trusted my Knight Commander, and for what? Hmm? Her fear of mages ended in madness. Kirkwall's circle fell. Innocent people died in the streets. Can't you see why I want nothing to do with that life?
No, tutaj Cullen oczywiście wspomina o wydarzeniach z pierwszej części gry, gdzie jako bohater Fereldenu właśnie odbijaliśmy krąg magów, krąg maginów, całą wieżę i tam oczywiście jako bohater go spotykaliśmy, był uwięziony za barierą energetyczną. Strasznie go tam nie lubiłem. Ogólnie Cullena strasznie nie lubiłem aż do Inkwizycji. Nie przepadałem za tą postacią. Tutaj już wydał mi się tak troszkę bardziej spoko. No oczywiście mówił o tym, że go wysłali do Kirkwall, gdzie również go spotykaliśmy, gdzie trochę więcej już mieliśmy z nim do czynienia. Zlecał nam jakieś tam zadania, pomagał nam. W ostatniej walce wraz z innymi templariuszami również dołączył do Hawke'a w walce właśnie z Komtur Meredith, która zmieniła się też w jakiegoś demona, oczywiście za sprawą czerwonego lyrium. Ale to wszystko można się dowiedzieć, wystarczy przejść sobie poprzednie części gier.
Of course I can.
Don't. You should be questioning what I've done. I thought this would be better, that I would regain some control over my life, but these thoughts won't leave me. How many lives depend on our success? I swore myself to this cause. I will not give less to the Inquisition than I did to Chantry. I should be taking it. I should be taking it.
No i tutaj możemy zachęcić Cullena albo aby z powrotem wrócił do zażywania lyrium lub dalej walczył z nałogiem. Czyli dwie pierwsze opcje odpadają, bo chcemy go jednak wyleczyć z tego ciągłego głodu lyrium.
You give enough, Cullen. I'm not asking you for more. The Inquisition can be your chance to start over. If you want it to be.
I don't know if that's possible.
It is.
<sighs> All right.
No i kolejne zadanko wykonane. 1000 punktów doświadczenia leci na nasze konto. Sprawdźmy, czy ma coś nam jeszcze do powiedzenia.
I need a moment. Could we speak another time?
Okej. To prawdopodobnie jest dosyć ciekawy wątek w przypadku, gdy naszą postacią jest żeński odpowiednik Inkwizytora, ponieważ z Cullenem jest romans właśnie dla żeńskich postaci. Dlatego to jest, wydaje mi się, ja nie grałem kobietą jeszcze w Inkwizycji, dlatego wydaje mi się, że to może być bardzo, bardzo ciekawy wątek z tym związany. Ale dobra, sądzę, że tu się z wami będę żegnał. Wybaczcie, że wprowadziłem was w błąd na początku z tym, że ruszymy z fabułą. W następnym odcinku już na pewno ruszymy. Tutaj, no, tak jak mówiłem, myślałem, że to zadanie dla Cole'a będzie nieco później, że teraz mu damy ten amulet, ale to było jednak to zadanie, ono się tam rozwinęło dosyć, no troszkę zajęło nam z 10 minut, dodatkowo rozmowy właśnie z Cullenem, ta pierwsza rozmowa, teraz ta, to wszystko, wiecie. Tak więc już z następnym odcinkiem stuprocentowo ruszamy na bal, który zorganizowała cesarzowa Selena. Bal bardzo ciekawy, tam będziemy musieli zdobywać, <clears throat> nie pamiętam dokładnie punkt, co to są za punkty, ale no, one będą nam spadały i był achievement, osiągnięcie, żeby wykonać to zadanie z maksymalną ilością tych punktów poparcia, tak nazwijmy to w ten sposób. Ja to wykonałem. Nie wiem, czy teraz będę się w to bawił również, czy po prostu będę chciał skończyć, czy po prostu będę chciał to skończyć. No zobaczymy. Prawdopodobnie i tak będę próbował na 100% to wykonać. Tak więc tu się z wami żegnam. Usłyszymy się w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia. Hej!